Naszej wycieczki była oczywiście wizyta w Europarlamencie. Przede wszystkim przyjeżdżając do Brukseli przewieźliśmy piękną pogodę, a ponieważ zawsze tak się składa, że studenci Uniwersytetu Trzeciego Wieku mają pogodę w sobie, więc to nic dziwnego, że, że świeci nam słońce przez cały okres pobytu w Brukseli. Program bardzo urozmaicony, dużo zwiedzania, dużo poznawania pięknych miejsc, do których na pewno warto wracać. Bardzo się cieszymy, że pan poseł zafundował nam taki wyjazd, bo to jest szalenie istotne, zwłaszcza dla emerytów i rencistów, jaką grupą tu właśnie przyjechaliśmy. To jest też uznanie dla nas w roku seniora dwa tysiące dwunastym, że dostrzega się seniorów, nie tylko w Malborku, ale w ogóle, że problem dotyczący osób starszych jest gdzieś na bieżąco pilotowany. Cieszymy się bardzo, mam nadzieję, że pan Romuald, który jest seniorem bardzo pozytywnie nastawionym od wielu lat, mogę powiedzieć doskonałym studentem Uniwersytetu Trzeciego Wieku, pewnie podziela moje zdanie. Było wspaniale, czy zgadzasz się ze mną?
W całej rozciągłości i jeszcze trochę.
Bardzo proszę, zapraszamy do Brukseli.
A my się spotkamy tu. To jest, proszę Państwa, punkt dwa. Powiedzmy, ponieważ tam w hotelu jest osiemnasta czterdzieści pięć, ja przyjdę, zbieramy tutaj, tutaj,
Rewelacja.
Też potwierdzam koleżanki słowa. Fantastycznie było i chcielibyśmy jeszcze raz tutaj powrócić, troszkę na dłużej.
Po prostu miodzio, Bruksela jest przepiękna, zapraszamy wszystkich, na drugi raz wracamy.
Jestem cały happy, bardzo fajnie to było, wszystko było elegancko zorganizowane, a pan Cymański to wszystko dopiął i nasi organizatorzy.
Pan Stasiu dopiął, Pan Stasiu dopiął.
bardzo.
Ta kamera, proszę, proszę.
Co? Co się podobało?
No wycieczka!
O bardzo! No i cóż tu dodać? Nic, tylko Być tu całe życie.
Super. Super było, wszystko było udane. I jedzenie, i zwiedzanie.
Organizacja.
Organizacja, wszystko.
Super, bardzo.
Jednym słowem trzeba powiedzieć.
Marzenie życia się spełniło. Jeszcze Rzym.
Bardzo dobrze, wspaniały wyjazd, pogoda, humory, organizacja na pięć.
Bardzo, bardzo fantastycznie. Wszystko
zadowoleni jesteśmy. Ważne, że pogoda nam dopisała, bo jak my jedziemy na wycieczki Uniwerek Trzeciego Wieku z Malborka, pogodę zawsze mamy piękną i humory Też.
było.
Częściej można.
Jak się podobało?
O Jezu! <laughs> Straszyłam się, no super! Super.
Super, super, super. W każdym razie jestem bardzo zadowolony i czuję się dużo młodszy.
To ważne, to ważne.
Świadomy pewnych rzeczy.
Tak. W każdym razie pogoda nam sprzyjała raz, po drugie no, towarzystwo, to kobiety to jest super polskie.
No, a przede wszystkim gościnność posła miła.
są grzeczne. No, sposób, że spotkaliśmy się, to jest, cała przyjemność.
To jest tak, to jest zaszczyt.
Na co dzień tego nie robimy.
Euro poseł.
Euro jeszcze poseł.
No, bo czuliśmy się zaszczyceni, będąc tutaj gośćmi, byliśmy potraktowani z honorami wszelkimi, których, których nawet nie oczekiwaliśmy. Dziękujemy za to.
Pogoda dopisała jeszcze.
Wycieczka przebiegała wyjątkowo sympatycznie. Grupa bardzo zdyscyplinowana, nie stwarzająca żadnych problemów, bardzo punktualna. Wyśmienicie się z nimi pracowało, także jestem bardzo zadowolony, że miałem okazję uczestniczyć w wyjeździe do Brukseli razem z Uniwersytetem Trzeciego Wieku.
A nam powiedz, ile takich wycieczek rocznie się odbywa?
Przeważnie trzy. Czasami udaje się zorganizować jeszcze czwartą, ale przeważnie trzy.
Czy każdy europoseł organizuje takie wyjazdy dla swoich mieszkańców?
A tego nie wiem, bo to, to jest w gestii posła. Każdy poseł ma pewne możliwości, z których może skorzystać i zapraszać ludzi do Brukseli, zapraszać swoich wyborców czy mieszkańców miasta, z którego pochodzi, ale czy każdy korzysta, to, to, to trudno powiedzieć. No, poseł nasz wykorzystuje te możliwości tak mocno, jak tylko może.
Jako pilot, a więc od strony organizacyjno-technicznej mogę powiedzieć, że wycieczka czy wyprawa, bo tak trzeba by to nazwać, do Brukseli była niezwykle udana. No tutaj yy, Uniwersytet Trzeciego Wieku oraz osoby towarzyszące, które złożyły się na tą potężną, prawie sześćdziesięcioosobową grupę, wykazały instynkt podróżniczy niebywały. Cieszymy się niezwykle, że wszystko się pięknie udało. No i jesteśmy wdzięczni również za wspaniałą pogodę. Tylko nie wiemy, kto nam tę pogodę załatwił.
Stańcie, to będziecie na filmie. Ryba z, ryba z tego wezmę. Będziemy wracać.
Która pracuje w biurze Putina i jutro Magda będzie jutro nas prowadzić.
Piwo, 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 piwo,
Wszyscy mają kielichy? Mamy pełne? Dobrze. Czy ktoś ma ochotę jakiś fajny? Ktoś potrafi? Pan, proszę.
Tego nizowego
Tadeusza. Powie. Do Brukseli posłowie. Chwała tobie, Tadeusz. Niech żyje! Przekażemy. Ale nie mówię, no lepiej jak ja. Ale nie mówię, no lepiej jak ja.
Gulasz?
I pan poseł proponuje ten drugi napój jeszcze dopłaty, a kto życzy sobie drugie piwo, drugie wino, zamówi.
Ko, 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 ko. Pule.
Proszę Państwa, no panowie naprawdę, panowie, proszę uwaga, panowie kelnerzy dali świat. Uwaga, bo pomału.
A wino?
No już nie zamówiliście?
Jak? Czekaj.
Tylko chciałem powiedzieć, że powoli, powoli nasz posiłek zbliża się do końca. Niektóre osoby zamówiły i czekają. Tak, pewni. Więc czekamy.
W autokarze. Czas nam przyjemnie upłynął, no przecież to jeszcze nie koniec też. To nie byle jaka, nawet można powiedzieć, że najważniejsza, tak jest, dobrze, dobrze. Dobra odpowiedź. Jedziemy do parlamentu, tak? trzynasta trzydzieści, no po prostu czasowo jesteśmy geniuszami, geniuszami. A więc, ale na piechotę to był jednak trochę nużący taki spacer, dlatego podjeżdżamy autokarem. Uwaga! Że będą wolne, bo to nie zawsze musi być wolne oczywiście. Parlamentu i po programie, który tam nam zaserwują, po spotkaniu z panem posłem, po tej wielkiej sali plenarnej wracamy do, do, na Stare Miasto po raz ostatni. Don Kichotowi jeszcze raz pomachamy. Przejdziemy spacerkiem do restauracji. Idziemy spacerkiem do restauracji, tak? W restauracji jesteśmy umówieni na szesnastą piętnaście, dwadzieścia, coś koło tego.
Pięć trzecia. To byśmy się chyba zagubili. Jest bardzo wiele ciekawych spraw konkretnych, bo tak czasami się zastanawiają, które są poddawane krytyce, a nawet budzą uśmiech politowania, bo i to...
Iż mimo niewątpliwego nawału obowiązków znalazł Pan czas dla grupy seniorów ze swojego
A my także tu jesteśmy, to się wie. Chwała Tadeuszowi. Żyje! Żyje!
Wracamy? Wracamy czy nie?
Trzymaj się. Tak.
Wycieczka, atmosfera, miłe towarzystwo i chcielibyśmy podziękować za do Strasburga, coraz częściej przewodnikowi i w ogóle wszystkim. Prosimy o jeszcze, prosimy o jeszcze do Strasburga, coraz częściej.
Dzięki bardzo.